To, co widzieliście na początku na ekranie, to typowy znany problem przez wszystkich, którzy kiedykolwiek grali lub mieli PlayStation jeden. Laser, który jest w konsoli, często nie odczytywał płyty, której do niego włożono. Najczęściej chodziło tu o brudną soczewkę lasera i wystarczało ją przeczyścić, lub też chodziło o zbyt porysowaną płytę. Z biegiem lat lasery te dość szybko eksploatowały i były do wymiany. Ale to tylko jedna z charakterystycznych cech tej konsoli. Ja nazywam się Booser, a dziś odpowiemy sobie na pytanie, czy w dwa tysiące dwudziestym roku można wygodnie z przyjemnością grać na PlayStation jeden? Czy naprawdę można jeszcze czerpać przyjemność z grania na sprzęcie, który zadebiutował na świecie ponad dwadzieścia pięć lat temu? Zacznijmy od początku. Konsola została wypuszczona na rynek trzeciego grudnia dziewięćdziesiątego czwartego roku, a w Europie zadebiutowała w roku dziewięćdziesiątym piątym. Początkowo ta dobrze zapamiętana konsola miała być stworzona we współpracy z Nintendo. Jednak z powodu innego podejścia do różnych spraw Sony i Nintendo zrezygnowały ze współpracy i Nintendo rozpoczęło współpracę z Philipsem, a Sony postanowiło stworzyć konsolę bez pomocy innych firm. I tak zaczęła się historia jednej z najbardziej popularnych konsol na świecie. PlayStation jeden jak na swoje lata była bardzo nowoczesna, za sprawą szybkiego nośnika danych płyt C D, ogromnej palety kolorów, czy też dużej pamięci do zapisów gier. Czy dzisiaj te parametry robią na nas wrażenie? Powiedziałbym, że bardziej wzbudzają w nas szok, że kiedyś ludzie zagrywali się na długie godziny na tego typu sprzęcie. Procesor o taktowaniu trzydziestu trzech megaherców jest dziś dla nas historią. Nie wyobrażamy sobie najnowocześniejszych gier, które miałyby wymagania pamięci operacyjnej dwóch megabajtów. Właśnie takie parametry oferowała ta konsola. PlayStation jeden może pochwalić się ogromną biblioteką gier. Każdy znajdzie coś dla siebie, jednak czy takie granie jest dla każdego? Musimy sobie odpowiedzieć na kilka ważnych pytań. Może zacznijmy od samej rozgrywki. PlayStation jeden nie oferuje najwyższej jakości obrazu jak na te czasy, skromne sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli nie każdemu może wystarczyć. Dodatkowo paleta kolorów, jak i sama jakość audio może zostawiać dużo do życzenia. W porównaniu z najnowszymi kartami dźwiękowymi, mechanika samych gier nie różni się zbyt znacznie. Musimy jednak pamiętać, że na starszej konsoli gra się po prostu trudniej. I nie chodzi tutaj o jakość grafiki lub dłuższe ekrany ładowania. Z reguły starsze gry były trudniejsze, nie zawsze było tyle samouczków oraz wskazówek, ile w grach na nowsze konsole. Jesteśmy przyzwyczajeni do średnich poziomów trudności. Niektóre gry na PlayStation jeden mogą okazać się dużo trudniejsze, niż nam się wydaje. Gracze, którzy lubują się w starszych grach, produkcjach, nie powinni mieć problemu z przejściem danych gier. Jednak nie chodzi tutaj o to, żeby odradzać wszystkim gry na starszej konsoli. Dzięki graniu na PlayStation jeden możemy odkryć wiele nowych, dla nas ciekawych tytułów, których nie brakuje. Na przykład Gran Turismo, serię Final Fantasy lub Metal Gear Solid, czy też słynny Silent Hill. PlayStation jeden jest dobre dla graczy, którzy chcą spróbować czegoś innego, którzy chcą zobaczyć, jak grało się w gry lata temu. Jest to naprawdę ciekawa podróż czegoś innego. Mimo kilku wad grania na takim sprzęcie, w tych czasach poleciłbym każdemu jego kupno. Na rynku wtórnym pełno jest takich konsol na sprzedaż razem z grami w dość niskich cenach. Dobre tytuły na tą konsolę zaczynają się już od trzydziestu złotych, a kończąc nawet na kilkuset za edycje limitowane lub nierozpakowane w idealnym stanie. Ze względu na wiek tej konsoli mogą one w niedługiej przyszłości wzrastać na wartości. A więc kończąc moje wywody, jak najbardziej zachęcam do kupna tej konsoli. Można zostać posiadaczem wręcz legendarnej konsoli za niewielkie pieniądze. Trzeba jednak uważać na egzemplarze wadliwe, których nie brakuje. Sam posiadam w swojej kolekcji cztery takie egzemplarze, z czego dwa zdążyły wyzionąć ducha w ostatnim roku. Jeśli materiał Ci się podoba, zachęcam Cię do zostawienia lajka lub subskrypcji kanału. A teraz żegnam się z Wami, cześć!